STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
Pierwsze odczucia są takie, że ten mecz mógł się potoczyć bardzo różnie, bo zarówno Wisła, jak i my stworzyliśmy sobie dosyć sporo sytuacji. Szczególnie pierwsze 30 minut były bardzo wyrównane i nie było nam łatwo przedrzeć się przez obronę Płocczan. Ta bramka na 1-0 trochę pozwoliła nam dodała nam pewności siebie i pozwoliła nam trochę odetchnąć. Zaczęliśmy kontrolować grę. W drugiej połowie z kolei Wisła starała się przeciwstawić nam głównie długimi piłkami, na co byliśmy gotowi i poradziliśmy sobie z tym bardzo dobrze.
No dla ciebie indywidualnie dwie bramki fajnie. Ta pierwsza to w ogóle taka miła asysta ze strony drugiego, co?
Tak, nigdy nie trenowaliśmy takiego rozwiązania. Natomiast uważam, że napastnik, nawet jak nie uderza rzutu karnego, musi być gotowy na dobitkę w każdym przypadku. Ja na nią byłem gotowy i cieszę się, że udało mi się w taki sposób pokonać bramkarza. Nieważne jak, ważne, że w sieci. To troszkę otworzyło mecz i sprawiło, że zaczęliśmy grać pewniej i dokładniej.
No, było na początku trudno, było chyba to widać. Jako kibice widzieli, że było trudno, drużyna też to czuła, że jest naprawdę trudno. No ale pod koniec pierwszej połowy udało się nam strzelić bramkę. No i to nas tak wzmocniło i na przerwie powiedzieliśmy sobie, że jak strzelimy szybko drugą bramkę, to wygramy dzisiaj i zrobiliśmy to, co trener powiedział. No i cieszymy się z zwycięstwa i oby tak dalej. Pierwszy raz grałem w tym sezonie prawej pomocy. Próbowałem to, co mogłem, no i myślę, że dobrze to wyglądało. Robiłem łatwe rzeczy, no i dobrze to wyglądało. I cieszę się, że mogłem drużynie pomóc. To jest najważniejsze dla mnie, że mogłem drużynie pomóc.
Taka asysta do karnego w twoim wykonaniu.
Tak, asysta mogłem sam strzelać, ale trochę mi do przodu odskoczyła, ale cieszę się, że z mojego podania był potem rzut karny i jeszcze w drugiej połowie asystowałem Buksie i bardzo się cieszę, bo to też nie pierwszy asyst, ale <laughs> cieszę się, że zwycięski.